Nareszcie udało mi się uciec. Teraz kogoś poślę, który się zajmie tą mambą. Och, już niedługo moja zemsta się wypełni. A właśnie, właśnie, tak e, nie chcę nic przypominać, ale gdzie są nasze źrebaki? A, poszły się tam bawić. A no, widzę. Powiem wam coś, cieszę się, że nic się już tutaj nie dzieje w tej stajni. Zgodzę się z tobą, Mamba. Słuchajcie, to ważne! Orland? Co się dzieje? Co ty taki niespokojny? Wszystko dobrze? Właśnie nie. Nie uwierzycie, co się stało. No to powiedz. A więc... Że co? I tyle się dowiedziałem. Niemożliwe, nie mów, że Malaga uciekła. Jakim cudem? Przecież była w więzieniu. Nie wiem, ale przypuszczam, że ktoś musiał jej pomóc uciec. Musiała z kimś współpracować. Co? Gdzie są źrebaki? Pójdę po nie. Jakim cudem ona mogła uciec? Przecież myślałem, że to już jest zakończona sprawa. Też tak myślałem i podejrzewam Mamba, że będzie chciała się na tobie zemścić za to, że ją do tego więzienia dałaś. Musiałam dać! Chciała zastrzelić moją siostrę. Nie wierzę, myślałem, że już jest spokój, ale nie przypuszczałem, że aż do teraz. A więc musimy uważać. Na razie nic nie zrobimy. Że co? Rubin! Trzeba coś z tym zrobić! Skoro z kimś współpracowała, to możliwe, że będzie chciała coś tobie zrobić, Mamba. Tak podejrzewałam. Jesteśmy już. Och, całe szczęście. Szafir, macie być obok nas. Ale coś się stało, mamo? Mamo, czy coś się stało? Czemu wy jesteście tacy poderwo... Pode... No. Czemu się den- denerwujecie? To teraz możesz się zająć rybakami? Bardzo cię proszę. Jasne. Chodź, Selen, chodźcie, Szafir. Trzeba się tym zająć. Rybaki nie mogą się o niczym dowiedzieć. A szczególnie trzeba pilnować konie i inne źrebaki. Ech, też to jest dobry pomysł. Ale nie wiem, co teraz. Cześć! Nazywam się Mugza. A wy? Um, zaraz, zaraz. Ty jesteś jakaś tutaj nowa, czy co? Nie jestem nowa, po prostu już tutaj jestem parę jakiś czas w tej stajni. No i po prostu nie, nie pokazywałam się na pastwiskach, na pastwiskach, ponieważ um, byłam w cały czas w boksie. Aha, opowiadasz, że niby byłaś w boksie, tak? A z jakiej stajni pochodzisz? Rubin, nie pytaj o takie rzeczy. Przepraszam cię za Rubina. Och, spokojnie, widzę, że ten twój Rubin, Mamba, jest coś, coś taki podejrzany.
Skara, zaraz, zaraz. Y, Skąd ty znasz moje imię? A, wiesz, zgadłam po prostu. Zgadłaś, opowiadasz. Ech, jesteśmy już, nie mogłem przypilnować źrebaków. O, źrebaki. Um, no nic, nie będę wam przeszkadzać. Idę już. Pa. Dziwna ona jest. Masz rację, Rubin, nigdy jej tutaj nie widziałem. Może miała złamane kopyto i nie mogła wychodzić. Wątpię w to. Do zobaczenia. Hmm. Nieważne, dobra, trzeba się zająć tą sprawą, co mówiliśmy na temat Malagi. Tak. Byłaś tam? Owszem. Ale ten cały Rubin jest strasznie podejrzliwy. Mam się nim zająć? Nie, nie, nie trzeba. Nie musimy się nim zajmować. Bardziej trzeba obserwować Mambę. Dobrze, rozumiem. A teraz idź tam i pilnuj wszystko. Dobrze. Idealnie, wkrótce moja zemsta się spełni. Ha, ha, ha!